Cześć, tutaj Mateusz i Kasia, czyli vlog Podróż przez Azję. Wesołych świąt w ten pierwszy dzień świąt. Jesteśmy właśnie pod kościołem katolickim chyba tutaj w Trincomale. Bardzo ciekawy, taki troszeczkę inny ten
Kościół.
kościół.
Zupełnie inny wystrój.
Chociaż spodziewałem się, że będzie bardziej taki kolorowy, cukierkowy, a jest z zewnątrz dosyć intrygujący, a w środku w miarę normalny. Jesteśmy właśnie pod kościołem chrześcijańskim, katolickim, to jest chyba nawet katolicki, tylko w zupełnie innym stylu niż my znamy. Mają tutaj nawet szopkę bożonarodzeniową. Niestety nie daliśmy rady, znaczy no po prostu nie chciało nam się, usnęliśmy i nie przyszliśmy na pasterkę. Ale teraz jeszcze rano przyszliśmy zobaczyć, co tutaj jest do zobaczenia, jak to wygląda w ogóle. Do kościoła wchodzi się na boso. Zobaczcie, jaki polski akcent, polski obraz, polski Jezu, ufam Tobie. O co tu chodzi? To nawet stara babcia przechodzi pod trumną z Jezusem. Teraz podróżujemy właśnie 2 miesiące po Sri Lance naszym tutaj tuk-tukiem czerwoną strzałą. Dzisiaj już opuszczamy Trincomale, jedziemy do Mihintale. Właśnie zatrzymaliśmy się na śniadanie. Mamy takie vegetable roti, czyli no takie zawijasy trójkątne, naleśniki, krokiety, to są właściwie krokiety w środku z nadzieniem wegetariańskim, jakimś warzywnym. Co tam jest w środku? Trudno powiedzieć, ale są mega pikantne i w zapachu bardzo podobne są do polskich pierogów wigilijnych.
Nie wiem, coś ostrego.
Dobre, tylko bardzo ostro. A przy okazji mamy bardzo fajny widok nad jakimś takim jeziorem, jakimś rozlewiskiem. Bardzo fajnie tutaj. I chyba normalne ceny, bo za takiego roti płacimy 40 rupii, więc chyba normalna cena jest.
A,
I są po prostu świeżutkie, takich świeżych jeszcze chyba nigdy nie jedliśmy.
gorące.
No świeże są najlepsze, bo zimne, na zimno potem już tak średnio smakują.
No i zimne są niesmaczne.
Ale tu są piękne tereny. Takie zalewiska, to są chyba sztucznie zalane właśnie zbiorniki, takie zalewy. Pięknie tutaj. Piękne są te tereny, naprawdę. W sumie w Polsce też mamy podobne takie tereny, też takie jakieś różne mokradła i tak dalej, ale tutaj jest tak bujna flora i fauna. Szczególnie fauna, jest po prostu mnóstwo ptaków, wszędzie są, wszędzie. Nie kojarzę, żeby w Polsce było aż tyle. A tam na przykład ludzie przyjechali sobie i robią sobie hello, <laughs> I love you. A tutaj ludzie przyjechali sobie tuk-tukiem i robią pranie. I kąpią się przy okazji. I jesteśmy już w Mihintale. Dosłownie przed chwilą tutaj przyjechaliśmy. Jedno czy dwa miejsca oglądaliśmy wcześniej. I w jednym miejscu było całkiem przyjemne, ale dosyć drogo, bo za 2,5 tysiąca. Taka willa na skale. Jeszcze w jednym miejscu byliśmy, ale było full. I teraz przyjechaliśmy do jeszcze kolejnego miejsca, które znaleźliśmy na Agodzie. Na Agodzie kosztowało 2300 ze śniadaniem, a na miejscu okazało się, że kosztuje tylko 1500, był nawet pokój za 1200 czy 1300, a tutaj płacimy właśnie tylko 1500, ale bez śniadania. Więc cena bardzo atrakcyjna, a warunki naprawdę bardzo fajne. Fajnie jest tutaj naprawdę bardzo fajnie, czysto. Tu jest chyba jakiś taki większy hotel. Nie wiem do końca co jest, bo tam nawet mi pani nie pokazywała pokoju, nie wiem co tam jest do końca. A tutaj mamy takie po prostu segmenciki malutkie, pokoje. I tu jeden z naszych pokojów. Będę teraz chyba nagrywał zawsze na początku, jak po przyjeździe od razu pokój, bo nie będzie bałaganu. A tu już mamy też kolegę, który u nas urzęduje. Fajnie jest tutaj, bo mamy nawet właśnie stół. Rzadko się tutaj stoły zdarzają. Łóżko z baldachimem, z moskitierą. Kolegę tutaj, koleżankę.
Nie wiem, chyba półka.
I łazienka też jest całkiem w porządku, bo mamy nawet ciepłą wodę, bardzo ładnie, czysto. Jest ciepła woda, jest ogrzewacz. Naprawdę, jedna chyba z lepszych miejscówek, jakie, znaczy przynajmniej najbardziej zadbanych.
I cenowo, jakby cena do jakości.
No i jeszcze do tego cena za 1500 takie miejsce to...
Bo czasami za 2,5 tysiąca takie nory można znaleźć.
No za taką cenę to najlepsze miejsce, jakie mamy, mieliśmy. Jakbyśmy chcieli klimatyzację, to klimatyzacji trzeba dopłacić 1000, czyli za 2,5 tysiąca z klimatyzacją. Ale tutaj nie jest gorąco, nie potrzeba tu klimatyzacji.
Nie, nie jest gorąco.
I zaraz wybieramy się Do świątyni, w sumie nie wiem, taka się, tak, świątynia Mihintale zobaczyć. Potem pewnie pojedziemy jeszcze do Anuradhapury, ale do tego kompleksu świątyń się chyba nie wybieramy, bo to jest no, jedna z tych najdroższych wycieczek, chyba za $30, czy nawet nie, chyba $30.
Anuradhapura. Nie, nie, nie.
Dzisiaj w ogóle mieliśmy zamiar jechać w pierwszy plan, dojechać do Jaffny, ale tam 200 chyba 60-70 km to byłoby z 6, 7, 8 godzin jazdy. Teraz ile? 95 km jechaliśmy ile? 3 godziny.
No z przerw minus pół godziny na śniadanie.
No niecałe 3 godziny jechaliśmy, więc to byłoby razy 3, no to co najmniej z 8 godzin. Co prawda chyba cały czas dobra droga, bo cały czas tą taką najlepszą klasą drogi. No tutaj też zasuwaliśmy cały czas tak 50-60. Więc podzieliliśmy sobie trochę, znaczy wcześniej byśmy gdzieś odbili normalnie na Jaffnę, a pojechaliśmy najpierw tutaj do Mihintale i z Mihintale jutro mamy 180 chyba.
80.
No to też będzie jutro niezła przeprawa.
No nie wiem, czy dotrzemy. Czy gdzieś
No trzeba będzie jutro rano wyjechać.
Small casket. Buddha ready to eat. Here deposit that.
Au.
Here come. Here temple area map. Here country Chaitya Stupa. Here chaos. Here kitchen place, curry board, rice. Mahinda Thero has deposit that. Buddha here deposit that, big dog.
Tak ta świątynia wyglądała przed renowacją, a później po renowacji w ten sposób.
Nieźle.
A to i schody wejściowe kiedyś wyglądały w ten sposób, a teraz są naprawione. W 1910 wyglądały tak, a potem w 1940 chyba naprawiono je, zrobiono nowe.
Here hand shower.
O!
Yeah, 8th century.
Tutaj jakieś wodociągi, pierwsze rury wodociągowe, które doprowadzały wodę.
Z terakoty.
Aha. Tutaj na dole mamy chińskie i na górze srilankańskie, lankijskie.
Lankijskie.
The Manasite, eh? Pompari. Ganesh. Here Ganesha.
Jesteśmy już w Mihintale Temple. Znaczy to jest taki kompleks, trochę jakichś ruin, trochę jakieś odrestaurowane są na przykład stupy. Jest tutaj taka skała, na którą się wchodzi, pewnie na którą za chwilę też pójdziemy. Teraz jesteśmy w cieniu, chowamy się za cieniem Buddy, ponieważ jest masakrycznie gorąco, jest po prostu strasznie gorąco.
A jak tutaj się wjeżdża, też było na początku muzeum, takie tutaj, tutejszego, jakby tutejszego kompleksu. Niestety, no, daliśmy się naciąć jak głupi. No nie spodziewaliśmy się czegoś takiego. Zazwyczaj jak wchodzi się do muzeum, to jest wszystko mniej, jakoś bardziej oficjalnie i nikt nie naciąga. A okazało się, że pan, który tam zawiaduje tym muzeum, takie malutkie muzeum, oprowadził nas, starał się coś tam trochę poopowiadać bardzo kiepskim angielskim. Właściwie tylko pokazywał daty i
Właściwie to, co mówił, to było napisane na tabliczkach, no więc to
tak. Znaczy do tego, co było na tabliczkach, to mówił, nie wiem, z 5%, bo tylko pokazywał daty. I za 5 minut takiego prowadzenia skasował nas 500 rupii. No nie jest to jakaś duża kwota, ale no na tutejsze warunki to jest całkiem sporo, jak za taką, za 5 minut.
za 3 minuty.
Normalnie byśmy dali coś takiego, byłoby warte, nie wiem, maksymalnie stówę 200. No stówę od osoby, 200 w sumie. A pan sobie zażyczył 500 za 5 minut. No trochę fajnie, fajnie, fajnie i na koniec coś byście mi zapłacili. 500. Co za... A wejściówka do tego kompleksu kosztuje 500 od osoby. Jest tutaj właśnie kilka miejsc do zobaczenia. Właśnie ten Buddha, stupa, tutaj ta skała. Jeszcze coś zobaczymy po drodze.
ප්‍රාර්ථනා කරන්න අනුමෝදන්. ඒ කාලය කරන්න.
Jest to jedno z najważniejszych miejsc buddyjskich na wyspie na Sri Lance, ponieważ uważa się tutaj, że
Kolebka buddyzmu.
jest to kolebka buddyzmu na wyspie. Tutaj został sprowadzony właśnie na tą chyba skałę. Został przeniesiony przez jakiegoś króla czy jakiegoś innego kogoś. I tutaj rozprzestrzenił się po całej wyspie.
අජාසමෙන් කලාපන.
Jednak darujemy sobie wejście na tamtą górę, ponieważ już nad tym Buddzie jak byliśmy, ja sobie poparzyłem stopy, ponieważ tam się wchodzi po skale, która jest w słońcu, w samym po prostu tutaj rozpalona do niemal czerwoności i zero cienia, i poparzyłem sobie stopy. Pieką mnie teraz. Nie mogę chodzić na nich, a trzeba tutaj po prostu chodzić na boso. A na ten tutaj szczyt, na tą skałę też się wchodzi po gołej skale, gołymi stopami, że jeszcze tam jest korek, więc jak trzeba by czekać na przykład w korku, aż coś się ruszy, to poparzenie stóp jest, myślę, że nawet do jakiegoś, nie wiem, wyższego stopnia. Ja już mam jakieś pierwsze poparzenie stóp. Naprawdę.
Jest tak gorąco, tak parzy stopy.
Twoje przez skarpetki.
Mam już poparzone naprawdę stopy. Mimo że jest tutaj pełno ludzi, samochodów się kręcą, to małpa tam weszła na samochód i coś ukradła. Nie zdążyli zareagować. Dzisiaj stwierdziliśmy, że chcemy zjeść coś znowu lepszego. Innego, znaczy się w sensie tym, że innego niż tutejszego. Jakoś tak mnie coś tknęło, żeby w internecie sprawdzić, jakie są ceny pizzy Hut. Okazało się, że nie są bardzo drogie. Są dużo tańsze niż myślałem. Taka pizza kosztuje, znaczy to miała być średnia na dwie osoby. Kosztuje 970 tysięcy, znaczy 970 rupii. Ale jest no malutka, no w Polsce to byłaby malutka pizza. A tutaj jest średnia. I to ma być na dwie osoby. No miejmy nadzieję, że...
No jest dobra chociaż.
Dobra?
Mhm. Wszystko bardzo dobre, ale pachnie malizną.
No to niestety śmierdzi malizną. Ale smaku na szczęście dobre. Włóczymy się jeszcze po mieście. Mamy jeszcze trochę czasu. Jest właśnie godzina... No, 7 już jest. Byliśmy teraz, jeżdżąc właśnie, włócząc się po uliczkach, byliśmy w takim fajnym sklepie. Naprawdę niezły tutaj supermarket, jest dwupiętrowy. Super rzeczy, to są naprawdę taki nowoczesny market. I ogólnie strasznie nam się właśnie spodobała, a Anuradhapura jest taka dosyć innym miastem niż inne miasta, taka w miarę nowoczesna jest, czysta. Bardziej bym porównał do Kandy. Chociaż może nie, Kandy jakoś też tak nie do końca na mnie zrobiło dobre wrażenie. Ale tu jest naprawdę bardzo fajnie, jakieś takie lepsze samochody jeżdżą. Jakąś taką lepszą klasę ma to miasto. Może zostaniemy tu jeszcze na jedną noc, będziemy musieli jeszcze sprawdzić dokładnie, czy nam się opłaca tu zostać na jedną noc.
Pando dhammang nutang satta vande sambodhi. Ime te mahabodhi lokanatena puj Ambete namassami bodhi raja namastute. Sayenzo yasmin sugatassa dhatu
ප්‍රඥාවෙන් අග්‍රේසර
A tutaj możemy kupić różne jakieś offeringi, głównie kwiaty i inne różne offeringi, tak jak właśnie wspomniałem, do złożenia darów pod stupą i no we wszystkich jakichś takich różnych świętych miejscach, które tutaj ludzie obchodzą i oferują różne rzeczy. Dzisiaj przeglądając jakieś informacje o Anuradhapurze, gdzieś mi trafiło, gdzieś mi się rzuciło w oczy, że jest tutaj Pizza Hut, bo to jest nieczęsta restauracja, tylko w jakichś naprawdę większych miastach jest tutaj na Sri Lance. I jakoś też mnie tak coś tknęło, żeby zobaczyć, jakie są ceny w Pizzy Hut i okazało się, że nie są aż takie bardzo drogie, są droższe ceny, są w jakichś takich zwykłych restauracyjkach tutaj lokalnych dla turystów są wyższe ceny, więc zamarzyłem sobie dzisiaj świąteczną pizzę zjeść. Kasia też się napaliła na pizzę.
Pojechaliśmy i rzeczywiście średnia pizza kosztowała 975 rupii, czyli to jest jakieś 25 zł, więc całkiem niedużo, więc całkiem niedużo jak na pizzę średnią na dwie osoby <laughs> tylko. No, jak pan nam przyniósł tą pizzę, ale ja się wtedy pytam, czy to jest średnia pizza, to nie jest mała? Nie, nie, to jest średnia na dwie osoby. O kurde, pizza, jak w Polsce to byście dostali małą pizzę, chyba jedną osobową, no to naprawdę mikropizza. Ale co prawda zamówiliśmy sobie jeszcze pieczywo czosnkowe, więc sumarycznie zaspokoiliśmy głód, o, tyle. Zjedliśmy coś naprawdę, no było, trzeba przyznać, że była dobra, bo zjedliśmy pizzę pół na pół. Połowa to była paneer masala, a druga połowa dla mnie to był chicken tandoori, czy jakiś inny chicken, czy butter chicken chyba. Więc naprawdę po prostu czekam teraz na Indię, żeby zjeść butter chicken, bo ja na to po prostu czekam, czekam. Chociaż słyszałem jeszcze, że możliwe, że będzie można zjeść coś takiego w Jaffnie, że tam jest trochę indyjskich rzeczy, więc może tam będę mógł zjeść coś takiego. Po prostu na to czekam, długo czekam. A później jeszcze dalej znowu pobłądziliśmy gdzieś jakąś, wypatrzyłem, a może pojedziemy jakąś świątynię zobaczyć wieczorem. I okazało się, że dzisiaj właśnie, nie wiem czy to po prostu dzisiaj, wydaje mi się, że po prostu dzisiaj, czy jakiś taki okres jest, że ludzie schodzą się do tych świątyń, jakieś takie są, no może pielgrzymki to nie, ale takie schadzki jakieś, nie wiem, czy to właśnie święto, ze względu na jakieś święto, czy może tak codziennie, może ze względu, że to weekend, niedziela. Po prostu mnóstwo, mnóstwo ludzi, świątynie fajnie rozświetlone, znaczy to nie są w sumie świątynie, tylko stupy takie tutejsze, białe stupy, no po prostu genialnie wyglądają właśnie w ciemności, mnóstwo ludzi, jakiś tam dym z kadzidełek, super, no genialnie, genialnie. Fajnie, że wieczorem przyjechaliśmy się tutaj właśnie do miasta. Tych świątyń jest z kilka, kilkanaście. Byliśmy tylko w jednej. Najpierw w jednej okazało się, że wstęp jest po 200 rupii. Jeszcze nas nie wpuszczą, bo Kasia ma sukienkę do kolan i ma odkryte ramiona. No ale druga, pojechaliśmy jeszcze do drugiej z ciekawości, tamta była ta druga jeszcze, jeszcze fajniejsza, właśnie taka ogromna stupa była. Okazało się, że nie ma tam wstępu, no bo niestety w poprzedniej co byliśmy, to jest po prostu Tourist Ticket Office, tylko po prostu bilety dla turystów, lokalnie nic, zero. No to jest trochę takie chamskie. W tej drugiej okazało się, że zero jakiegoś przygotowania dla turystów, więc mogliśmy wejść tam bezpłatnie. Kasia już była troszeczkę bardziej przygotowana i przykryła się takim pareo sarungiem, ale niedokładnie, więc pani chciała jej przepuścić, ale tam obwiązałem Kasię Bardziej, żeby to przylegało do niej, nie odsłaniało kolan, nie odsłaniało nóg, nie odsłaniało ramion i udało się wejść.
Ramion.
Kasia wyglądała jak mumia.
Wyglądałam jak w kaftanie bezpieczeństwa.
Jak w kaftanie bezpieczeństwa.
Wszyscy się na mnie patrzyli po prostu.
Wszyscy się patrzyli na Kasię.
Taki obciach. A wcale nie miałam krótkiej sukienki.
No i właśnie genialnie było. Mnóstwo, mnóstwo ludzi. Po prostu się schodzili, wychodzili. Chyba tak już mniej więcej byliśmy pod końcówkę tego. No i wróciliśmy do domu. Jeszcze muszę zrobić właśnie rozeznanie, zastanowić się, czy nie zostać tu na jeszcze jedną noc.
Tak.
Bo bardzo nam się tutaj podoba Anuradhapura, więc może jeszcze po prostu pojedziemy sobie jutro w ciągu dnia. Mamy to niedaleko, 12-15 km stąd mamy, a tu mamy naprawdę fajną miejscówkę, tanią, więc no muszę zrobić po prostu jeszcze rozeznanie, czy nam starczy czasu, żeby tu jeszcze dłużej zostać. A do Jaffny pojedziemy kolejnego dnia. Jak Wam się podobało dzisiejsze zwiedzanie z nami, to pamiętajcie o łapce w górę. I jeżeli nas jeszcze nie subskrybujecie, to subskrybujecie zawsze, nigdy nie wiem, albo tutaj, albo tutaj. I piszcie też komentarze, jakieś uwagi, komentarze, pytania zadawajcie nam, my zawsze na wszystko odpowiadamy. Także do zobaczenia, do kolejnego vloga, na razie.